Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Maryi na czasy ostateczne wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Przyjmijcie błogosławieństwo moje, waszej matki, która was kocha. Błogosławię was tego tak szczególnego dnia. Tutaj krótka refleksja. Boże Ciało w niektórych krajach obchodzone jest w niedzielę. Koniec refleksji. Przybliżcie się do mego boskiego Syna. Żyjcie z Niego i w Nim, w nieustannej, intymnej więzi dusz wiernych memu boskiemu Synowi. Mój boski Syn żyje w każdym ze swoich dzieci, prowadząc je, miłując, spiesząc im na ratunek z miłości, miłosierdzia i aby zaoferować im życie wieczne. Dzieci umiłowane, każdy stanowi część Kościoła, który mój boski Syn założył. On mieszka w was. Umiłowane dzieci, jako część mistycznego ciała mego Syna, na równi z moim Synem jesteście i będziecie prześladowani. Mój boski Syn cierpi z tego powodu i tak jak szawła pyta prześladowców swoich dzieci: dlaczego mnie prześladujesz? Dzieje apostolskie 9:4. Umiłowane dzieci, dobrze wiecie, że z powodu miłości do mego boskiego Syna jesteście i będziecie ciężko prześladowane przez wrogów Kościoła, nie wątpiąc, że przyjęliście sakrament Eucharystii, a nie zwykły chleb. Jezusa realnie obecnego w Najświętszej Eucharystii karmcie się nieustannie przyjmowanymi lub już przyjętymi komuniami świętymi, tak samo jak adoracjami Najświętszego Sakramentu. Umiłowane dzieci, jesteście mieszkaniem mego boskiego Syna. Bądźcie więc godnym mieszkaniem. Oddalcie się od tego, co światowe i bądźcie ludźmi dobra. Miłujcie swoich braci. Mój boski Syn jest miłością i Jego dzieci muszą być miłością dla siebie samych i dla swoich braci.
Zbliżają się potężne próby dla całej ludzkości. Dlatego wzywam was do trwania w pokoju z moim boskim Synem, żebyście w obliczu wielkiego blackoutu, który nastąpi, byli oświeceni przez Ducha Świętego. Nie lekceważcie konieczności przygotowania się na tę wielką próbę, która sprawi, że klimat się obniży. Przygotujcie się. Tutaj krótka refleksja. Chodzi prawdopodobnie o obniżenie temperatury. Koniec refleksji. Jest to bolesne dla mego boskiego Syna patrzeć, jak wojna się przybliżyła. Jest to bolesne dla mnie, waszej matki. Moje dzieci przygotowują się jak na festyn. I to jest straszne. W dosłownym tłumaczeniu ohydne, odpychające. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za kraje, których rządzący chcą usunąć stamtąd Kościół i chcą, żeby ich lud przestał istnieć. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się i chrońcie swoje zdrowie. Pomnażają się nagłe zgony spowodowane przez złe czyny tych, którzy rządzą ludzkością. Tutaj krótka refleksja. Prawdopodobnie chodzi o efekty pewnych wstrzykiwanych substancji. Z uwagi na cenzurę nie wszystko można nazwać wprost. Koniec refleksji. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za moje prawdziwe narzędzia. Są prześladowane. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za Stany Zjednoczone. Cierpią. Módlcie się za Chile, Ekwador i Kolumbię. Bądźcie godnymi mieszkaniami obecności mego boskiego Syna w każdym z was. Ja stoję, aby wstawiać się przed obliczem mego boskiego Syna za każdym z was. Nie oddzielam się od was. Miłuję was macierzyńską miłością. Bądźcie wierni memu boskiemu Synowi i przyjmujcie realną obecność mego boskiego Syna obecnego w Eucharystii.
Zbliżają się ciężkie udręczenia i dlatego przestrzegam was, żebyście przygotowali sobie ubranie chroniące przed zimnem. Słońce się zaćmi, a zło to wykorzysta, żeby opanować większą część ludzkości. Mój boski Syn jest miłością i bycie w pokoju z braćmi jest wielkim dobrem dla duszy. Błogosławię was i was kocham. Mama Maryja. 10 czerwca 2023 rok. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, w tę uroczystość, gdy szczególnie czcimy ciało i krew Chrystusa, uświadommy sobie tę wielkość, ten wielki skarb, którą posiadamy jako Kościół. Widzieliśmy prawdziwe cuda, cuda, które jedynie Bóg Wszechmogący może zdziałać. Jakże więc nie wierzyć w Boga? Miejmy świadomość, że coraz szybciej zmierzamy ku silnej konfrontacji między dwoma krajami, a stąd ku wojnie, która obejmie całą ludzkość. Jest to spowodowane ludzką pychą, przyczyną wszelkiego zła. Obalmy pychę i w ten sposób będziemy ludźmi dobra. Przygotujmy się na rzeczywistość, której człowiek nie chce zaakceptować. Uczestniczymy w tej nieskończonej tajemnicy Bożej miłości eucharystycznej, którą nasz Ojciec Niebieski nam przekazał dla zbawienia świata całego. Amen.